Cześć, dziś gramy w Soccer Stars na Facebooku. Robimy sobie losowanie. Wylosujemy zdrobkę. Tylko czy w niej coś jest? Oto. <clears throat> Co my? <clears throat> Chyba sto będzie. sto wylosowaliśmy. Na początku zagramy sobie w meczu o dwieście. Szósty poziom. Spróbuję to wybić. Ups, może mi chyba... Dobrze w to gra trochę chyba. Jest szansa. Tylko teraz, żeby to trafić. Coś się zacięło. Odblokuj się. O, jakiś lekko. Albo u niego, nie u mnie. Halo. O, wygrałem. Czyli to u niego coś wywaliło po prostu. Drugi poziom wszedł, trzeci poziom nawet wszedł. Już nie chcę grać. Dobra, teraz pójdziemy sobie na turniej. Waiting for other players. Szuka innych graczy. Oby jakiś niski poziom miał jakiś sen. W turniejach się opłaca trochę grać, bo wygrasz z trzema graczami i już masz tysiąca. Szybciej. Niech się szybko wylosowuje.
pięćdziesiąty ósmy, ojej, potem czterdziesty drugi albo jedenasty. Faul. Nigdy tak nie próbujcie strzelać. Wtedy wyskoczy wam faul. O, szansa, tylko żebym to trafił. Nie, nie trafię. O. Ja nie lubię grać na tej formacji. Musiałbym kupić sobie inną, ale nie mam tutaj jest na tym koncie monet. Też nagram dla was odcinek z Top jedenaście i z FIFA szesnaście. Potem jak wyjdzie FIFA siedemnaście, to od razu w dniu premiery spróbuję dla was coś nagrać. Ojej. Jak macie taki pięćdziesiąty któryś poziom albo no wyższy od was, to próbujcie grać na czas. To może strasznie pomóc. Jak gracie w turnieju oczywiście, bo inaczej nie. jeden zero prowadzę. Faul i teraz my zaczynamy. To, to tak trafić. O, coś takiego, że bramka, bramkarze musiał wylecieć. Tylko żeby teraz on tego nie trafił. No. Dobrze. Teraz tak lekko tylko wybić. O. I tak próbujcie sobie grać z tymi wysokimi poziomami. Aj, straciliśmy bramkę. No i coś... Aj, faul. Już trzy faule w tym meczu. Dobra. I teraz tylko spróbować to wybronić. O. Dostawić sobie bramkę i Legia dostaje łomot od graczy, który, od Realu, od Dortmundu, może Sporting, ze Sportingiem zremisują albo coś. Ale inaczej nie ma szans, żeby Legia chociaż miała trzecie miejsce w top grupie, bo po tym, co oni grają w lidze, przegrana z Arką u siebie, to Wątpię, że oni zdobędą po, o, chociaż trzecie miejsce, żeby iść do grupy Europy. Aj, uff. Teraz spróbuję to trafić. Chociaż nie wiem, czy trafię. Aj. Wybiło mu to ten, tym krążkiem. Dobra, teraz tylko, żeby tego nie wybiło, bo żeby myślę mu się to wybiło. O. I wygraliśmy z pięćdziesiątym ósmym. I widzicie, jak na przykład tak gracie, to możecie wygrać z pięćdziesiątym ósmym. I teraz jeszcze nie ma z kim grać. Trzeba jeszcze chwilę poczekać na kolejnego gracza. O, Mahmud. Spróbuję tą rękę tak trafić, ale... I gol, jeden zero z jedenastym. Jeśli na przykład e, chcecie, gracie w Soccer Stars, to napiszcie mi, kiedy gracie, albo jak się nazywacie, to ja was zaproszę i możemy zagrać parę meczy. To zagrać. No tak króciutko. To już półfinał, to trzeba grać. Oczywiście jak przegracie w finale, to macie dwieście odzyskane. Dobra, teraz trzeba wybić bramkarzem. Ajajaj. Ol. Czy to trafi? Nie ma. Dobra. Na razie prowadzimy jeden zero z Mahmutem. Tutaj jak wejdziecie sobie, naciśniecie na niego, to wam wyskakuje, ile ma procent wygranych, ile ma turniej wygranych.
Na czas gram. Ajajaj. Jeden jeden jest. Kto trafi? Ale tego nie wykorzystał. Teraz trzeba to mu wybić. Dobrze, jest tam piłka w rogu. Dobrze, piłka wybita. Żeby teraz tego nie trafił. Ajajaj. Aj, za mocno troszeczkę. To tak, żeby na linii stanęło, to wtedy mógłby tego nie wybić. Zaś się coś zacięło. Soccer Stars się tak czasami ścina. I co? Wygrałem. Czyli gram w finale. Gościowi wywaliło internet albo po prostu zamknął laptopa. Albo komputer wyłączył. Teraz gramy w finale z dwudziestym drugim poziomem. I teraz jakby... A tak to wybiję. Jeśli gracie w turnieju na przykład, a chcecie grać na czas, to kupujcie sobie tych czarnych krążków, bo one mają tylko na siłę, to kupcie sobie te za czterysta, sto, to za czterysta kron-, aj, ale, bro, ale błąd. To za czterysta, bo one mają więcej czasu.
Ups. Tak za bardzo nie umiem w tą grę grać, ale coś tam grać umiem. A, to już jest dwa zero. Przegrany turniej, no ale dwieście monet to turniej jest odzyskany. Przy, przynajmniej pokazałem wam, jak rozgrywać turnieje. Widzicie, dwieście monet jest odzyskane. Dziękuję wam, że oglądaliście to nagranie. Da-, dawajcie, jeśli wam się spodobało, to dawajcie lajki i subskrypcje.